I miałem z bankierami londyńskimi taką naradę. I oni mi powiedzieli, że nadchodzi cesarz wszystkich kryzysów. I generalnie rozwój Chin doprowadzi do wojny światowej. I generalnie czeka nas totalna rozpierducha. Ja mówię, panowie, dlaczego? I oni mi zaczęli tłumaczyć, nie? Jak żetony im wypadają z rąk, na czym polegają mechanizmy. Dokładnie to, co ja tutaj w Polsce powiadam, tylko to byli ludzie, którzy rządzą światem, tak? Mają pieniądze, są wykształceni, są w city, są w centrum, nie w peryferium, nie półperyferium, które przyjmuje polecenia, bo ma otwierać rynek jak brygady Marriotta, tylko oni decydują o cyklach kapitałowych, tak? I powiedzieli mi dlaczego, na czym polegają. No tak była rozmowa. Ja oczywiście nic wtedy prawie nie rozumiałem. I strasznie mnie to, że ja w ogóle o co chodzi.
A co ci powiedzieli takiego, co cię poruszyło?
I była miłość. I od tej pory ruszyłem. To jest coś takiego,
Aha. A co ci takiego powiedzieli, co było dla ciebie odkrywcze?
no, że nadchodzi wojna. To znaczy, że będzie wielka transformacja systemu.
A znaczy, że nadchodzi wojna z Chinami już wtedy?
Też powiedzieli, że nadchodzi wojna. Tak. Powiedzieli mi, że nadchodzi wojna.
Mhm. Czy to mówili ci przy kryzysie tym finansowym?
Tak, Lehman Brothers, tak.
Mhm.
Że to się skończy wojną światową.
Mhm. I wtedy zaczęło to kręcić.
Absolutnie. To było coś takiego, wiesz, jak miłość od pierwszego wejrzenia.